Cześć, witajcie na moim kanale. Ja nazywam się Adrian, a dzisiaj pokażę Wam mój pierwszy smartfon z systemem Android. Od razu chcę podkreślić, że jest to moja własna i prywatna opinia na temat wieloletniego obcowania z systemem iOS. Dlaczego powiedziałem, że pierwszy? Ponieważ wszystkie smartfony dotychczas używane przeze mnie były z logiem nagryzionego jabłka. Wszystko to zaczęło się od kiedy w roku dwa tysiące ósmym wszedł na rynek iPhone trzy G. Pamiętam, że był on koloru czarnego i posiadałem wersję z ośmioma gigabajtami pamięci. I właśnie w taki sposób zaczęła się moja przygoda z firmą Apple. Pamiętam, że po modelu trzy G miałem cztery, potem pięć, pięć S, sześć i ostatnim smartfonem od Apple'a był to model sześć S. Najbardziej zapamiętany przeze mnie iPhone był to model czwarty. Pamiętam względem trójki modelu trzy G rozdzielczość ekranu była no perfekcyjna. I oczywiście jak, jak na tamte czasy. Szkło z przodu, szkło z tyłu, dwie kamerki, jedna do selfie, druga główna. Pewnie teraz zastanawiacie się, dlaczego osoba, taka jak ja, przeszła z iOS na Androida. I podkreślę od razu, nie chodzi tutaj, że iPhone jest teraz za drogi, lecz po tylu latach użytkowania systemem iOS brakowało mi naprawdę swobodnego korzystania z tych telefonów. I do dnia dzisiejszego, gdy wprowadzono iPhone'a jedenaście, czy tam nawet jedenaście Pro, nic się pod tym kątem w ogóle nie zmieniło, a wiem, bo sam sprawdzałem to osobiście. I dlatego od iPhone'a sześć S nie kupowałem już kolejnych, siódemki, ósemki, X, czy tam X S i tak dalej. Nie wprowadzały nic więcej w porównaniu do sześć S. A tak na marginesie to siódemka i ósemka to wyglądały dokładnie tak samo. Więc kolejny raz zadam to pytanie, więc dlaczego wybrałem Androida? To już wam odpowiadam, bo nie, bo nie mogłem normalnie skopiować plików, bo nie mogłem połączyć się z moim telewizorem i wyświetlać na nim zdjęć z wakacji, na przykład z wakacji. Mówię o bezpośrednim połączeniu telefonu z moim telewizorem. Teraz mam tak, że tak jak możecie zauważyć u mnie na kanale, cały czas mój system smart home jest rozbudowywany. I mam jeden problem, mianowicie nie wszystkie rzeczy, w sumie tylko jedna, nie działa na regionie chińskim. Czyli muszę mieć jakby drugą aplikację lub mieć tą samą, a jeżeli chcę zarządzać tamtą rzeczą, która jest na innym serwerze niż na chińskim, to muszę oczywiście wejść w ustawienia, przełączyć się na inny serwer, więc to było mega uciążliwe. A teraz śmiało mogę sobie skopiować aplikację, sklonować ją, którą potrzebuję i nie ma tego problemu. Ale powiem wam jeszcze, czego nie mogłem.
Mogłem na przykład używać transmitera na podczerwień, mówię o Broadlinku R M Pro, do inteligentnego domu. Po prostu aplikacja nie działała poprawnie. Bo nie mogłem rozbudować normalnie telefonu o karty pamięci S D, gdy mi jej brakowało. I mógłbym wymieniać tak naprawdę, nie wiem, paręnaście przykładów, gdzie Android daje mi takie możliwości. Przynajmniej z tego, co oglądałem na innych filmikach na YouTubie i tak dalej. Więc no, zdecydowanie, zdecydowanie na pewno ten system jest no, mega otwarty. No, to już chyba każdy wie. Co więcej, taką możliwość daje mi właśnie ten Samsung, którego wybrałem, czyli Galaxy S dziesięć. Ma wejście słuchawkowe, slot na kartę microSD. Z tego, co się orientuję, to chyba jeden z najlepszych ekranów obecnie na rynku. I nie posiada tego śmiesznego na dzisiejsze czasy notcha. Mam na myśli z iPhone'a X, X R, X S, jedenaście czy jedenaście Pro. Po prostu ten smartfon daje mi takie możliwości, których potrzebuję. Lecz z drugiej strony jest to mój pierwszy smartfon z Androidem, więc ciężko tutaj będzie mi się na pewno do niego przyzwyczaić, do, tak jak można policzyć, od dwa tysiące ósmego roku do dwa tysiące dziewiętnastego to jest jedenaście lat, więc do czegoś mnie to przywiązało. W sensie obsługa iOS w porównaniu do Androida to jest koniec, przynajmniej dla mnie masakra. Więc pewnie muszę uczyć się od nowa. Nie wiem, inna klawiatura, inne opcje, nie będę pewnie wiedział gdzie, co i jak mam szukać, ale myślę, że wystarczy mi, nie wiem, parę tygodni, żebym przyzwyczaił się, ale zobaczymy, na pewno czas pokaże. Dodatkowo urzekła mnie sama konstrukcja tego telefonu. Mówię o S dziesięć. Nie był taki duży jak z plusem, ale ciut większy niż S dziewięć. Mówię o zagospodarowaniu ekranu do powierzchni. Yy, tylko pamiętam, że jak kiedyś posiadałem aparat lustrzankę Nikona D siedem dwieście, to zawsze przy robieniu tam portretów, yy, czy krę-, czy kręceniu filmów na nim, w smartfonach brakowało mi głębi ostrości. A teraz po wejściu Note'a dziesięć i Note'a dziesięć plus S dziesięć dostał aktualizację i dzięki temu mamy możliwość robienia filmów właśnie z głębią ostrości. Wiadomo, nie ma co porównywać tej głębi ostrości do, do lustrzanek cyfrowych, więc ale na pewno jest to zdecydowanie lepsze rozwiązanie, gdyby tego w ogóle nie było. I nie wiem, czy w ogóle jeszcze jakieś inne smartfony od innych producentów coś takiego posiadają. Nie mówię o robieniu zdjęciach z głębią, lecz o nagrywaniu filmów. Jeżeli się mylę, to poprawcie mnie w komentarzach i napiszcie, czy taka forma wideo wam się podoba, ponieważ kanał, jak wiecie lub nie, jest dla was.
A ciebie, jeżeli interesuje tani, inteligentny dom od firmy Xiaomi i nie tylko, to sprawdź moje inne filmy. I nie zapomnij zostawić subskrypcji i łapki w górę. To wszystko w tym materiale i widzimy się ponownie już niebawem. Trzymajcie się. Cześć.